Czego niby?
sześćdziesiąt, jeszcze trzy, jeszcze dwa. Jesteśmy na projekcie Kwadrat i dzisiaj będziemy grać w projekt Kwadrat. Chciałem wam ogłosić w katolickim głosie internetu, że on mnie upił.
Nie, ja nie, my nie pijemy.
Nie, słuchajcie, tak więc dzisiaj zagramy sobie na projekcie Kwadrat, ponieważ od wczoraj, od dwudziestego ósmego chyba, jeżeli dobrze pamiętam, jest projekt Kwadrat i dzisiaj ponownie z Nazzesem sobie nagramy. Oczywiście link do jego kanału jest tu na górze gdzieś, tu, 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 nie wiem. Gdzieś tam na górze musicie go szukać albo w opisie.
Dzień dobry.
E, tam będzie, będą odcineczki u mnie, u niego, znaczy u niego, u mnie, znaczy w sensie u niego będą ze mną odcinki, tak więc możecie wpadać. Ale dzisiaj chciałbym was poinformować, że doszło kilka osób e, właśnie z poprzedniego filmu o projekcie Kwadrat i już wam mówię kto. Niestety jednak wam nie powiem kto, bo nie pamiętam dokładnie ników, ale między innymi Sztywny Piston, Ewela, em, jeszcze był, by, dwóch innych doszło. Tak więc przepraszam. A, nie, ej, bo tu są życia, nie. Co zrobiłeś? Teraz giniemy.
Ej, nie umieraj, bo to jest moje konto, ostatnie życie.
A to twoje konto? No, e, to jestem ja, ale tak naprawdę tylko jestem przebrany.
Nie wolno.
Jak ostatnie życie? Przecież nie zginąłeś wtedy.
A nie, ale to nie rób mi tak. Nie mów mi, proszę.
Dobra, słuchajcie, mamy tutaj domek.
Proszę.
E, aha, jeszcze jeżeli chcecie dołączyć do tego serwera, w opisie jest napisane, jak możecie dołączyć. Po prostu napiszcie w komentarz, jak, e, dlaczego to właśnie wy macie, czyli możecie wierszyk, możecie po prostu opisać siebie e, i od razu po prostu tyle.
Mhm.
Jak wam dam serduszko, to znaczy, że was wybrałem. Nie mogę tej skrzynki, bo to jest...
Ja wam dam.
No ty im dasz, ja wiem. Dobra. E, po pierwsze... Weź się nie duś.
Przepraszam, zatkało mnie.
Mm. <laughs> Zatkało kakao? Da.
Ej, ja bym na twoim miejscu powiększył tę jaskinię. Ty masz ogólnie taki pomysł na domek, że na pierwszy rzut oka myślałem, że tam nic nie ma, a tam jest bardzo duża jaskinia.
No tam jest duża jaskinia, bo ja tą jaskinię zrobiłem sam własnoręcznie, no.
Tak, jasne.
No ta ja.
Ja tam się wprowadzam na tej jaskini na swoim odcinku.
No nie no, bo możesz pomóc mi domek zrobić, ale wprowadzić się, no to tak.
Zobacz, ja tam będę tam w rogu, tam w rogu spał będę, patrz. O tam.
Tu? Ale ja będę wypełniam, wypełniał lawą tą jaskinię, tak więc...
Tam na końcu. <laughs> No tak, dobrze, już. No to dobrze, ja w lawie lubię ciepło. Co to za...
W lawie lubisz ciepło? Patrz, ale ci pokażę... Nie mam kilofa, kurde, i teraz te drewno przez ciebie muszę zmarnować. O kurde, aż mi się tutaj... Eee... Dobra, patyki mamy. Mamy patyki, tak więc patyki możemy przerobić na przykład na większą ilość patyków. Weźmiemy sobie jedno, weźmiemy sobie drugie i mamy już trzecie. No i oczywiście mamy zombiaka, którego oczywiście chciałem tutaj mieć.
Trzeba to ściszyć.
Eee...
Tam przekręcić w lewo trzeba. O tak.
A, ała!
Ej, ale to moje konto nie umieraj.
Mówisz, że mam nie umierać?
No. Monster Hunter, zobacz, masz osiągnięcie Monster Hunter.
Nie umrę, nie umrę.
Ej, ale zobacz, zamknij, bo one, one wchodzą tamtędy.
Nie umrę. Jak on się tu zrespił? Panie Janie.
Ale to otwarte niedobrze. Ale ty masz przynajmniej te lepsze drzwi, bo teraz przez drzwi można się bić.
Dobra. Kiedyś można było się bić, teraz już nie można.
Ale jak my mamy na naszej serii takie drzwi, to nas biją przez te drzwi.
No bo tam można akurat, no. Kurde, czemu to wszystko zamknięte jest? Panie, pa jak ja mam rozrzucone tutaj. Dobra.
Dobra, ej, zrobimy challenge. Patrz, ty będziesz robił W A S D, ja robię myszką.
No. Mówisz?
No dalej, gramy.
<laughs> No i że zginiemy tu.
<laughs> To moje konto w sumie.
Dobra. No właśnie.
<laughs> Co tam?
Dobra.
Patrz, dobra, ustawimy sobie farmę grzybków. A grzybki się rozmnażają, że będzie dużo?
No, ale nie może być światła. Tak więc tam dalej, tam, no tam na jedno, tam, tam, no tam.
Tam, tam. Tam, tam frukt. Ja tu będę spał. Zobaczysz, patrz.
<laughs> Na grzybach?
No. Tu będzie grzybkowa, a to jakieś odstępy muszą być, czy nie? Mogą, może być byle jak.
Nie wiem, tak szczerze.
Bo ja mam dużo tych grzybków. Patrz, jaką będziesz miał farmę.
Dobra, pięknie. Ja, ja nie ruszam, on rusza. Tak więc proszę państwa, to jest...
Dobra.
Nie kop, kop, ty, tu o kop, tego kobla.
Ale to nieładnie tu wygląda, co to jest. Dlaczego?
No bo potrzebujemy kobla. Ej, to jest dobry pomysł na odcinek. Będziemy tak grać.
Ej, dobre to jest, nie?
Węgla nie kop, bo nie możesz wykopać.
Ej, no ale ja chciałem ten węgiel.
Ale nie możesz wykopać, bo tu się ze stołu nakopie.
A dlaczego? No patrz.
No zobacz, no próbuj. Minerały wypadają tylko z kamienia.
Ej, no jak to jest?
Ukośnik drop.
Dlaczego tak?
I tu masz szansę na wypadnięcie.
No co?
No przykro mi, ale takie są realia Polski, no. <laughs> Nie mo.
No to ja nigdy tutaj się nie zbuduję.
Byś musiał na Śląskie jechać, jak chcesz węgiel. No ale przecież tutaj szybko leci ten węgiel, no. I możesz nawet, z kobla nawet leci.
No przecież... dwadzieścia wykopałem i nie mam.
dwadzieścia to ja wykopałem.
A to jak żelazo znajdę albo diamenty, to też nie dostanę nic?
No nie. Musisz ten, no tu, tu. I poza tym trzeba na odpowiednim poziomie, tak samo jakbyś szukał normalnie diaksów, tak samo normalnie szukasz.
A tu czemu mi nic? czterdzieści wykopałem i nic nie dostałem.
No co ty myślisz? Expa teraz zostaje. Który mamy poziom? dziewięćdziesiąty, no właśnie. Tutaj węgiel jedynie jest. O, masz.
Mówię.
O, drugi węgiel, widzisz? Już masz dwa, dwie sztuki węgla. Chłopie, przecież ty się zaro- zarobisz tutaj. Mamy Morticzka, Ewele, Buchcik, Nazzes, sztywny piston. Poczekajcie. Albo nie, jednak nie, nie pójdziemy. Chciałem pójść do Buchcika, żeby... Albo poczekajcie. Zrobimy coś takiego, że pójdziemy na telefonie do nich i powiemy, zapytamy się go. Eee, czekaj.
Czy możemy im zgrifować domek? Nie, nie możemy?
Połącz się z kanałem. Dobra. Eee, moment. E,
Ej, otrzymałem prezent! Co to? Jakie to są prezenty?
o, wy... No takie jakieś. Ty Buchcik?
Słucham cię uprzejmie.
Lubisz mnie?
Muszę udzielić odpowiedzi.
No jak chcesz tu grać, to musisz. <laughs>
No, no to lubię, lubię, no, no.
Ale bardzo. Tak?
Co to jest?
No, to skoro bardzo, bo na Nazzes właśnie robiliśmy losowanie, nie?
Jakie losowanie?
No losowanie rob... No gdzie mnie kopiesz tu? Losowanie robiliśmy i Nazzes e, wy, wylosował, że musisz zginąć i stracić życie.
No czekaj. Serio?
No było.
Myślisz, że dasz mi radę?
Wiesz, węgiel budujemy, znaczy kopiemy.
No daj mi kopać!
No przecież kop! Wy...
Powodzenia z budowaniem węgla.
Co mówisz?
Powodzenia z budowaniem węgla.
No zniszczy mi koło tego. Bo my teraz gramy, on gra na jednej myszce, znaczy na myszce, a ja klawiaturą kopię, znaczy gram. Fajny, nie?
Pomysł genialny.
Dziękuję, to żegnam państwa, dziękuję za, dziękuję za opinię, żegnam pana, powodzenia. Jak się, jak się stąd wychodzi? O, dobra.
Patrz, ja ci pokażę.
Już wiem, odczep się.
Ej.
No.
Wytłumacz mi, dlaczego w tej jaskini kopię, kopię, kopię i nagle, nagle deep.
Patrz, ale weź ten prezent, weź prawym naciśnij.
A to też skrzynka przecież to jest.
No, prawym.
A!
Dobra, i uwaga, losowanie.
Ło!
Dwa szmaragdy, proszę państwa, jakie emocje, co?
A! Czego mi szmaragdy? Po co mi szmaragdy?
No co no? Kiedyś się... Ale po co to kopiesz, nie?
No bo...
We... Ale weź tą myszką tak do góry. Patrz, jak zepsułeś tą jaskinię, taka ładna była.
No bo ja tutaj mieszkanie sobie robię.
No nie możesz zrobić mieszkania tutaj.
No zobaczysz.
Zróbmy nowy kilof.
No chcę skopać.
No nowy kilof zróbmy.
Dobra, daj. Patrz. Cyk, cyk. Iu. A, a te żelazne kiedy dostanę? Chodź tam.
Jak znajdzie. Żeby żelazo, to musimy iść głębiej, patrz.
To idziemy.
Musimy iść na... Czekaj. sześćdziesiąty trzeci przynajmniej poziom.
No daj mi.
To, a który jest? osiem, osiem. No idź do dół. Dobrze.
Mm. A na którym jesteśmy?
osiemdziesiąty, siedemdziesiąty dziewiąty, ósmy, siódmy.
A jak umrzemy?
D J Arek zapowiada śmierć.
A wiesz, że słuchawki są wyłączone.
No wiem przecież.
Ach, to dobrze.
To dobrze. A wiesz, że do lawy wpadniemy?
Dlaczego niby?
sześćdziesiąt, jeszcze trzy, jeszcze dwa.
Ej, no nie, no tak nie może być. Ej, no nie, no tak, tak nie, tak nie może być.
No.
To ty grałeś.
Dobra, niech będzie, że to moje życie. Później mu dam, a sobie odejmę. Niech mu będzie.
Nie, tak nie, ty sobie nie odejmuj. Dobra, to ja mam jedno.
Pewnie, że, pewnie, że nie odejmę, przecież żartowałem. <laughs> Idziemy po ten.
Dobra, to ja mam dwa.
Nie.
Ej, no co to ma być?
Życia masz jedno, przykro mi.
Ej, no nie, no a zobacz na F pięć, zobacz. To nie jest moje konto, to nie ja. No nie, no teraz...
No nie, no przykro mi, ale, ale proszę pana, tutaj się wydarzyło naprawdę okrutne mor- morderstwo.
Ej, no tak nie może być. Ja już nie kopię.
No właśnie, ale to ty kopałeś tak zły, sam się...
Ja już nie, nie dotykam.
Nie no dobra, oddamy mu życie, a sobie zabiorę, ja udźwignę ten ciężar.
Nie, tak to nie, tak się nie bawimy. Tak to ja mogę mieć jedno.
Dziękuję. Uspokój się, bo...
Dam radę.
Dasz radę? Dobra.
Ja nie muszę umierać.
Proszę państwa, tak więc, idziemy po...
Ej, nie wpadnij tam, bo bana dostanę.
No właśnie... No, nie, zrobimy tak o, patrz. Weźmiemy gravel. Ja tu mam trzy ty po prostu... Mózgowe, nie? A spokojnie. Co ty robisz?
Chcesz zozolka?
Nie chcę zozola, panie. Znaczy chcę, ale nie chcę teraz.
Nie, serio, mam zozolka. Ale on z rok tu leży.
No wiem. Gdzie to jest tutaj? <laughs> No to jak rok leży, to nie chcę jednak.
Ale no to cukierek, on się, one się nie psują. Co ty murujesz teraz?
No przecież muszę tam jakoś wejść, nie? To graveluję. No bo czym mam wejść?
Obok. Się kopać.
Ale nie mam czym. Nie.
A, bo tam przedmioty ze...
No brawo.
A, to masz pochodnie przynajmniej.
No właśnie. Robimy tylko. Dobra, pyk, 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 pyk. Daleko tam?
<laughs>
Nie widzę, kurde, ile ty, tego tam mam?
No dużo kopałem.
No trochę to było, no. Proszę państwa. Proszę się uspokoić, bo naprawdę. Dobra, jeszcze tylko to i będę się kopał na dół. Pyk, pyk. No też nie no, jeszcze trochę, bo zginiemy. Nawet zginiemy i będziesz miał bana, no.
No nie możemy tak.
<laughs> No właśnie, też mi się tak wydaje.
Nie możemy umierać. Ej, ale musimy potem policzyć grzyby, czy doszedł jakiś jeden?
Myślę, że doszły, bo jak ja posadziłem, to potrzebujemy gravelu. Gravel, where are you?
Dobra.
Nie, no dobra, skoczę tam, nie zabiję się przecież.
Gravel.
Przecież chyba się nie zabiję, nie?
<clears throat> Nie wiem.
Ale tak naprawdę, ale tak naprawdę jak masz jedno życie, to jak teraz zginiesz, to jeszcze jedno masz.
Nie, nie skacz. Nie skacz. A może weźmiesz sobie wodę?
Nie mam wiaderka. Nie stać mnie na takie. Przecież
Tak naprawdę co? Jak jedno życie to co? To jeszcze jedno mam. Czyli trzy życia są.
tam, tam jest. No, można tak powiedzieć.
A.
A!
Ej, no nie rób tak.
<laughs> Ale przecież zaraz się odnowi. Musiałem, bo nie miałem gravla. A, tu, a zaraz itemy znikną.
Nie odnowi się, nie ma jedzenia. Nie ma jedzenia.
Zaraz it... Ej, bo w sumie zginę teraz. A nie, bo nie zginę.
No umrzesz!
Nie zginę, bo przecież gravel na dół dałem. Trochę trzeba myśleć. Proszę, o widzisz? O, w sumie...
Mhm. Nie zginę. <laughs> Trochę trzeba myśleć.
Hmm. Uuu, dwa nawet. Hmm. Hmm.
Tam jest, tam jest jakaś pochodnia.
No bo...
Kogo to jest?
Jak to... Moja pewnie, ja tam pewnie byłem.
Niby kiedy?
No, wcześniej.
Ej, ale tu jest tyle potworów, nie umieraj, nie umieraj mi.
Hmm. Proszę państwa, możecie się odsunąć. Hmm.
Nie przeżyjesz tego.
Ale potrzebujemy itemy.
On to skacze i ucieka i się muruj. O Boże, przecież ty to umrzesz jak, jak nic. Ej, nie, skocz i w lewo uciekaj.
Dobra, dobra.
Ale nie skacz tu. Nie tu.
Dobra! Ratunku! Pomocy!
Ja bym się murował. Muruj się.
Muruję się. Nie da się. No nie da się.
To, żeś surowiec wziął.
No i co mam zrobić teraz?
No i szkielet cię zniszczy. Ej, nie, wej, weź masz przecież inny surowiec kobla przecież zebrałeś.
A, no widzisz.
Ale nie masz tu, weź E. Na E.
Czekaj, spokojnie. O, teraz jest pięknie. Widzisz? To się, to się albo się umie, albo się nie umie. Dobra. Jedziemy. Spokojnie. Ubezpieczenie przewiduje takie przypadki. <laughs> Dobra, damy radę. Idziemy wykopać się, idziemy walnąć buchcika. Mimo, że się nie da, ale... I możemy... No, zakończyć. Ale pamiętajcie, piszcie komentarze, żeby się dostać na serwer.
Ej, ty, patrz. Co ja znalazłem u siebie.
Co to jest? Piła?
Ej, nie, nie wiem skąd to mam nawet.
Ej, on będzie mnie ciął. Po co ci piła?
Nie wiem właśnie sam skąd to się tu wzięło. Jezus Maria, uciąłem mebel.
Potem się dziwicie. Co jest właśnie Nazzes?
Ej, ty patrz. Ty, ej, Arek.
Co?
Druga piła.
Po co ci to?
Ja, to nie moje, ja nie wiem skąd.
No jak to nie twoje?
No nie wiem dlaczego to tu jest. Ja tego nie przywoziłem.
Jak można nie... Jak można nie wiedzieć?
Ej, bo to jest szuflada zapomniana, ja jej nigdy nie otwierałem.
<laughs> Szuflada za...
Szczotka, to jest szczotka. Szczotka.
Szuflada zapomniana. Odcinek pierwszy. Kurde, ciemno tutaj. Teraz pewnie w górę będę się budował. Tak perfidnie. Cztery to... osiemdziesiąty pierwszy. Jak mi jakiś creeper na głowę spadnie.
Ej, ja mam pomysł na film.
No.
Przywiążę cię, przy, przykleję cię do krzesła i będziesz miał challenge, muszę grać.
Nie.
Przywiązałem go do krzesła i musi grać dwadzieścia cztery godziny przed minecrafta.
<laughs> Nie.
Ej, dobra. Kto tak chce, to może tam możecie napisać w komentarzu. Ja bardzo chętnie to zrobię.
Dobra, jak coś to wiążemy Nazzesa i... I o.
A ja tam mogę grać.
Dobra, ale nie możesz nawet iść do toalety.
No, ja, no jak będziesz przywiązany, to się nie da iść.
Da się.
Majtaski pójdzie.
Pampersa ci kupię. <laughs>
Ej, ale to jest dobry pomysł.
Pampersa? Dobra.
Nie, w sensie, żebym cię przywiązał teraz tak nagle.
Jak ja zasnę zaraz, ty. Nie będę, nie będę mógł grać.
Ale ja mam taki pomysł, żeby...
Czym ty chcesz mnie? Taką taśmą ty chcesz mnie przywiązać? Proszę cię. Nie ma mocnych.
No nie rozerwiesz jej. No, aha, dobra.
No właśnie. To są pomysły jego, no. A później siedzi...
No to poczekaj na mnie, zaraz wrócę za godzinę z lepszą taśmą.
Na godzinę to mnie tu nie będzie, bo ja będę w krainie snów.
Aha. Aha.
Uuu, jaskinia, ty. Halo? Jest tu kto? Dzień dobry.
To tylko my, potwory.
Halo? Zombie. Zombie, ja nie chcę cię. O. O, o. Dobra, idziemy dalej. Nic się nie stało. Idziemy.
Co się stało?
Nic, nic. I wszystko w porządku.
Ej, ty umie umierasz mi?
Przecież mam trzy...
Proszę, nie umieraj. No właśnie, masz tylko trzy.
Trzy... <laughs> No bo trochę na... No bo trochę na mnie grablu leciało. No to moja wina.
Proszę, nie.
Uchcik ma zboże, dawaj, idziemy mu ukraść. I chlebek sobie zrobimy.
Ten co, nie umrzesz mi?
Co ci nie zrobię?
Nie umrzesz mi?
Nie. <laughs> Z anonymusami? Absolutnie nie. Ale...
Ej, nie, ale fajna jest ta maska.
No.
Patrz. No.
I'm anonymous.
Pasuje.
<laughs> Czekaj, bo ja kurę...
Pasuje, pokaż, pokaż, pokaż się.
Kurę.
Ona nie chce być pieczona.
Ale nie będzie pieczona, surową zjem.
Znaczy... Ej, patrz, tam to... O, jak strasznie.
O.
To, to zdejmę. Ej, patrz, ja mam pomysł, to patrz, daj, daj.
Ale idę...
Nie, bo, czekaj, ty masz moje...
Ja, no jedzę.
Nie, poczekaj, tak nie może być. Dobra.
No.
<laughs> Czekaj.
Tam zboże!
Patrz, ile ma.
Zboże! O, dobra.
Ło, zboże, ej, creeper. Ło, prawie zginąłem.
Dobra, weź mu to, weź mu to.
Na pewno?
No bierz mu przecież.
A on będzie patrzył?
To weź mu to posadź zaraz. No, i weź mu posadź. Mu to niepotrzebne i tak już. On za, za gruby jest już. <laughs>
On nie patrzy nawet.
No właśnie. Widziałem zombie, trzy H P masz.
A ja się nie boję takich słabiaków.
Dobra. A zginiesz.
Patrz, on jest taki wolny, że...
No dobra.
Mm.
Dobra.
No spadaj ode mnie. Dobra, trzeba z nim krótko. On ma nawet enchant, dlaczego on już ma takie rzeczy?
Ale oni chcą publiczny właśnie zrobić, ale nie możesz go użyć, bo też jest na prywatnym.
Ale co?
Enchant, nie możesz go użyć.
Nie mogę?
No nie, ale znaczy oni chyba publiczny zrobili, wiesz?
Słyszałeś to? Co to było?
Ale co ty robisz tak w ogóle? Co ty na moim odcinku robisz?
Poczekaj, bo ja to przedmioty będę miał, nie?
Ale to zrób sobie chleb szybko, żeby H P mieć więcej. Ej, fantomy lecą. Latające.
<laughs> Jakie?
Lepiej się... No to latające stwory zaraz cię zabiją. Weź...
Nie da się zrobić chleba.
No trzy musisz na craftingu.
No poczekaj, jakieś, jakieś coś tutaj.
Boże, giniesz!
Tu może ma crafting jakiś.
No spadać ode mnie, one tu wlecą.
Nie no, chyba nie. Dobra, teraz już nie wlecą. Nie ma bata.
Lata, lata tam coś.
On tu jakąś ekspiarkę robi.
I ja cię kręcę, jak tu ma...
Nie masz drewna w ogóle?
No coś ty.
Ja zużyłem całe.
On tu może ma coś.
Nie no, tu raczej nie ma. O, Bóg, powiedz mu, że...
Jezus, no jak się wystraszyłem!
Czekaj, Bóg ci dawaj... No, crafting. Crafting, czekaj. Nie, nie idź za nim, nie idź za nim, nie idź za nim, on ci przyniesie.
No nie chcę na dwór. Dobra.
O, weź, dał ci, rzucił, rzucił tam na schodach. Cofaj, cofaj, cofaj. Bo one tu latają.
Ja się zadomówiłem już tu.
A wy... No, właśnie. Dokładnie tak.
Jest.
Dobrze. Dobra, dawaj, teraz ja przejmuję.
Czekaj.
No ja przejmuję odcinek.
Jest.
Ale żeś się wysilił. Tak więc to by było na tyle w odcineczku.
Jak to już?
No niestety, proszę pana. Ja będę wśród krów. E, ej, sama się skrzynia otworzyła, co on?
Życie ma kolory, a tam.
A nie, to buchcik. Dziękujemy serdecznie za obejrzenie. Wpadajcie do Nazzesa. Pisz, piszcie komentarze i zostawcie kciuka w górę, jeżeli się podobało.
Zapraszam.
Jeżeli nie, też możecie zostawić kciuka w górę, ponieważ to dla buchcika to jest cel charytatywny. Im więcej łapek, tym więcej, nie wiem, tym mniej chleba dla buchcika, im będzie lżejszy. Tyle. Dziękujemy.